Dzień dobry, program Rozmowy Rzeszów Info. Dziś porozmawiamy z osobami, które zostały oszukane przez dewelopera. Pomimo wpłacenia zaliczki i obietnic ze strony inwestora, budowa bloku tak naprawdę nawet się nie rozpoczęła. Naszymi gośćmi są dzisiaj pani Alina Giergiel i pani Alicja Maliczewska.
Witam, dzień dobry.
Również witam.
Mówimy dzisiaj o inwestycji Resovia Sky przy ulicy Podwisłocze. To właśnie tam miały powstać nowe bloki i to właśnie tam Państwo postanowiliście zainwestować swoje pieniądze i zakupić y, mieszkania. Y, proszę powiedzieć, jak wyglądała ta współpraca, początkowa współpraca z deweloperem.
Na informację o inwestycji trafiłam na samym początku poprzez maila z, z Onetu, bodajże była reklama, że w niedługim czasie w Rzeszowie rozpocznie się inwestycja właśnie pod nazwą Resovia Sky. Będą budowlane bloki nad Wisłokiem. Jako że byłam wtedy w ciąży i myśleliśmy o powiększeniu mieszkania, lokalizacyjnie nam się spodobała ta inwestycja, ponieważ mieszkam po drugiej stronie Wisłoka, zaraz przy Hetmańskiej, przy bulwarach. I doszliśmy do wniosku, że no niewiele zmienimy w swoim otoczeniu, bo będziemy de facto po drugiej stronie Wisłoka, ale mieszkać praktycznie w tym samym miejscu. I dlatego się zdecydowaliśmy na, na tą inwestycję.
Pani Alicjo, jak to u Pani wyglądało? Dlaczego akurat ten deweloper, ta inwestycja?
Córka szukała najpierw jakiejś inwestycji, żeby kupić mieszkanie właśnie w Rzeszowie, bo ona studiuje. Miało to być mieszkanie dla niej, więc podpowiedziała mi, że jest taka fajna inwestycja, z której będzie blisko na uczelnię. No i w związku z tym zdecydowałam się właśnie na tą inwestycję na Podwisłoczu.
Tak, bo lokalizacja świetna, centrum miasta, wizualizacja również piękne, bloki przy samej rzece. Może się było skusić. Czy było coś, co może wzbudzało jakieś Państwa wątpliwości? Czy ten początkowy etap był naprawdę wiarygodny ze strony dewelopera, inwestora?
Ja byłam jedną z pierwszych osób, które podpisały umowy deweloperskie w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nic nie zapowiadało, że, że będzie coś nie tak. Było prawomocne pozwolenie na budowę. Sprawdzałam księgi wieczyste, też żadnych, żadnych obciążeń, nic, nic nie wskazywało. Relacja pana pełnomocnika, który, który nas obsługiwał, też była spójna, że zaczynają sprzedaż. Zresztą by, było wiadome, że, że podpisywanie aktów notarialnych też było nawet w kancelarii notarialnej, z którą mam jakiś kontakt. Także to wszystko tak wiarygodnie wyglądało.
Jeszcze podkreślmy to, to był rok dwa tysiące dwudziesty drugi, tak?
dwa tysiące dwudziesty drugi, tak.
Pierwszy kontakt z deweloperem i podpisanie umowy.
Znaczy, tak prawdę mówiąc, pierwszy kontakt miałam końcem dwa tysiące dwudziestego pierwszego, bo to bodajże w grudniu wpłaciliśmy, zarezerwowaliśmy sobie mieszkanie, które wybraliśmy, wpłacając, nie pamiętam, trzy czy pięć tysięcy rezerwacji. I była mowa, że do trzech, czterech miesięcy czasu będą podpisywane umowy deweloperskie w formie aktu notarialnego. I tak się stało. Do końca marca podpisaliśmy tą umowę.
I kiedy miało być mieszkanie gotowe do odbioru?
Zgodnie z zapisem w akcie notarialnym blok miał być wybudowany na lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli teraz, a przeniesienie własności i oddanie kluczy najpóźniej do trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Tak, czyli już blok miał być gotowy, a obecnie nie ma nawet fundamentów.
Nie ma nawet fundamentów, tak, zgadza się.
A u, u pani Alicji jak to wyglądało?
No mnie też wyglądało na to, że jest to wiarygodna inwestycja. Poza tym no, przedstawiciel pokazywał piękną działkę, piękne miejsce do zabudowy, tylko y, my podpisywaliśmy umowę pod koniec grudnia
Roku dwudziestego drugiego, tak?
dwutysięcznego, roku dwa tysiące drugiego, y, więc y, pełnomocnik dewelopera twierdził, że już na wiosnę zaczną się prace, no w związku z tym, że to jest zima, więc póki co nic się nie dzieje, no ale w najbliższym czasie już rozpoczną się prace budowlane.
I mieszkanie miało być gotowe w pani przypadku kiedy?
I miał, w moim przypadku miało być gotowe w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku do odbioru.
Tak, do odbioru.
No ale tak się widać nie stało, bo nic do tej pory się nie dzieje.
Wpłaciliście Państwo dwadzieścia pięć procent wartości inwestycji, tak? Jakie to są kwoty w Państwa przypadku?
Ja wpłaciłam dwadzieścia pięć procent wartości inwestycji, pierwszą ratę plus kolejną ratę.
U Pani?
W moim przypadku pierwsza rata dwadzieścia pięć procent to w granicach stu trzydziestu pięciu tysięcy i nie wpłaciłam nic więcej. Zobaczyłam, że się nie dzieje nic na budowie. Czekałam, skontaktowałam się z pełnomocnikiem, powiedział, że potwierdził, powiedziałam, że nie wpłacam kolejnej raty, bo widzę, że etap, za który powinnam zapłacić, nie został wykonany. To powiedział spokojnie: Pani Alino, proszę poczekać, nie wpłacać żadnych pieniędzy, będą przygotowane aneksy do umów i nowe harmonogramy wpłat. No do dzisiaj te aneksy nie zostały przygotowane i nowych harmonogramów wpłat też nie ma. I też nie zostałam, nikt się ze mną nie kontaktował w tej sprawie, żeby płacić więcej.
No właśnie, jak ten kontakt wygląda, bo tak jak Pani, pani mówiła na początku, na początku to wyglądało w miarę wiarygodnie. Kiedy był taki pierwszy moment ostrzegawczy, że nagle ten kontakt był zerwany, że były jakieś problemy, że widać było, że ta inwestycja po prostu nie idzie. I jak się wtedy zachował inwestor i pełnomocnik?
Znaczy tak, w moim przypadku kontakt był do z, z pełnomocnikiem dewelopera do czasu, aż zaczęłam nagłaśniać sprawę. Opowiedziałam, że, że tego tak nie zostawię i I bo ciągle było zbywanie, że inwestycja się zacznie za miesiąc, za dwa. E, powiedziałam, że jeśli nie otrzymam konkretnej informacji, e, wysłałam jeszcze wtedy stosowne pismo do Nowego Dworu Mazowieckiego i powiedziałam, że od, on, od konkretnego dnia, jeśli nie otrzymam odpowiedzi, rozpoczynam działania na Facebooku e, i wszędzie, gdzie się da. No i tak kontaktu nie było, to znaczy miałam informację, że pismo idzie do mnie. To już jest ponad chyba trzeci tydzień, w tej chwili pismo nie dotarło, żadnej odpowiedzi nie otrzymałam. Na początku pan pełnomocnik jeszcze odbierał telefony, tam mówił, nic nie mówiąc, de facto żadnych konkretów, że nie może mi nic powiedzieć, bo nie jest upoważniony, żebym się kontaktowała z, z siedzibą, <laughs> tak.
A u pani?
A w moim przypadku no, nie było problemu z kontaktem z pełnomocnikiem. No, cały czas zapewniał, że pierwsza, pierwsza wersja była taka, jeżeli zapytałam, dlaczego nic się nie dzieje, więc no, problemy są, ziemia była wywożona, bo to najpierw była, była bardzo mało tam było tej ziemi w ogóle, powiedzmy, jakieś prace ruszyły, zaczęło się tam troszkę ziemi wywozić, i więc twierdził, że mają problemy z wywożeniem tej ziemi, bo, tej ziemi, bo trzeba bardzo dużo ziemi wywieźć, a też żeby ją gdzieś wywieźć, trzeba znaleźć na to miejsce, więc dlatego prace się opóźniają.
No powiedzmy właśnie to, że jakieś prace, jakieś prace ruszyły, tak?
No, potem kolejna, kolejna wersja była, że kierownik budowy się zmienia, więc znowu mają jakieś problemy. Potem z kolei szukają, po kolejnym kontakcie, no to szukają wykonawcy, bo wykonawcy, którego mieli wcześniej, prawdopodobnie im zrezygnował, więc szukają nowego wykonawcy, żeby wykonywać te roboty ziemne. No i tak te kłamstwa, te kłamstwa tak się posuwały, no w maju bodajże ostatni raz się kontaktowałam tego roku, tak, no to powiedział mi pan, że no na tą chwilę nie jest mi w stanie powiedzieć, kiedy cokolwiek y, zacznie się dziać na tej budowie.
Czy szukanie ciągłych, ciągłych tłumaczeń, tak? Tego roku. Czy taka ostatnia informacja jest taka, że nie wiadomo, kiedy ta budowa się rozpocznie, tak? Ale mimo wszystko deweloper twierdzi, że...
Nie jest mi w, nie jest mi w stanie, nie jest mi w stanie powiedzieć kiedy, ale twierdzi cały czas, że tak, że budowa się rozpocznie, tylko nie jest mi w stanie powiedzieć kiedy.
Mhm.
Kiedy to nastąpi.
Ciekawa sytuacja. Ile może być osób w podobnej sytuacji jak u Państwa?
No.
Ile mieszkań udało się temu inwestorowi sprzedać? Czy macie takie Państwo informacje?
Z zapisów w Księdze Wieczystej wynika, że zostało sprzedanych sto siedemnaście mieszkań i osiem lokali użytkowych.
Mm.
Czy macie jakiś Państwo kontakt z tymi osobami?
Tak, mamy, mamy kontakt.
Sporo, sporo osób, jednym słowem, zakupiło te mieszkania, no i, i, i czekamy, no.
Znaczy na chwilę obecną to jest sprzedana plus minus jedna czwarta
No.
Mhm.
inwestycji, bo tam mieszkań byłoby, miało być zgodnie z prospektem informacyjnym w granicach czterystu. No jeśli jest sto siedemnaście sprzedanych, no to z automatu też jedna czwarta.
Mhm.
Ale mimo wszystko zachęcamy, żeby się zgłaszać, żeby zgłaszać się z tym problemem do Państwa, rozumiem, żeby się organizować, żeby walczyć o swoje pieniądze.
Tak, jak najbardziej.
Tak, żeby się nie wstydzić, nie bać, co powie sąsiad czy znajomy, no chyba że stać Państwa na to, żeby stracić no, ciężko zarobione pieniądze.
Tak. Mhm.
Dobrze, a jakie Państwo kroki obecnie podjęliście? Jakie, jakieś kroki prawne?
E, Ja na chwilę obecną to tak działam dwutorowo, e, nagłaśniam sprawę we wszelkich mediach, gdzie się da, gdzie, chce, gdzie kto chce rozmawiać e, i oprócz tego kroki prawne przez adwokata.
Jakie są możliwe rozwiązania tej sprawy? Pewnie wejście na drogę sądową.
Tak.
Takie może ostatnie pytanie, jak się w ogóle Państwo teraz czujecie, bo to na pewno jest trudna sytuacja. Zainwestowaliście Państwo y, duże pieniądze. Y, no i jak Państwo zamierzacie sobie poradzić z tą sytuacją i, i, no i właśnie co dalej?
No ja czuję się oszukana. E, Tyle, co mogę powiedzieć więcej.
No ja też czuję się oszukana. Jednak są to ciężko zarobione pieniądze, to nie jest tak, że to łatwo przyszło, bo, bo to trzeba było oszczędzać ileś czasu na to i nie jest taką prostą sprawą z- odłożyć sobie najpierw sto dwadzieścia tysięcy, potem kolejne pieniążki, a ktoś sobie to bierze tak e, lekką ręką i wydaje się tej osobie, która nas oszukała, że myślę, że oni myślą, że to jest nic, że to jest kropla w morzu. Dla nich to jest być może tak, a dla nas to są jednak duże pieniądze.
Tak, dokładnie. No, sytuacja jest na pewno trudna, poważna i takie sytuacje nie powinny mieć miejsca.
Bo
No, ktoś tutaj na pewno y, zawinił.
no,
Y, dziękuję Państwu za rozmowę, życzę y, powodzenia i mam nadzieję, że sprawiedliwość y, zwycięży, że Państwo te pieniądze odzyskacie, a osoby za to odpowiedzialne poniosą jakąś odpowiedzialność właśnie.
no my też mamy taką nadzieję.
Tak. Dziękujemy bardzo.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.